E, Witam Was kolejny raz na moim kanale. Mm, Dzisiaj chciałbym poruszyć kwestię taką bardziej merytoryczną, e, kwestię odnośnie, odnośnie treningu siłowego właśnie. Także dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak według mnie powinien wyglądać dobrze zaplanowany e, blok treningowy, na czym powinien się opierać, na czym powinien w zasadzie polegać. E, Tutaj w tle wrzucę Wam e, mój ostatni trening, bo wydaje mi się, że będzie to po prostu milsze dla oka, jeżeli ten trening będzie tutaj gdzieś widoczny. Postaram się to jakoś fajnie skleić, włączę go właśnie teraz. Ok, także tutaj będzie trening nóg, a ja w tle będę sobie mówił, co mam po prostu Wam do przekazania. Także zacznijmy od tego, że najważniejszą kwestią według mnie jest to, żeby trening, który wykonujemy, sprawiał nam przyjemność. To jest moim zdaniem właśnie najważniejsza kwestia. Nie kwestia tego, jak dokładnie jest ten trening zaplanowany, czy jest on, czy jest on dla nas, e, powiedzmy, idealnie dobrany, ale to, czy my będziemy po prostu chcieli go wykonywać, bo jeżeli nawet plan jest, plan jest idealny, do, dobrany, dobrany idealnie pod nas, wszystko jest ładnie, pięknie, ale jeżeli ten trening nie będzie nas satysfakcjonował, nie będzie sprawiał nam przyjemności, po prostu nie będziemy go robić z ochotą, no to nie przyniesie nam to rezultatów, bo zrezygnujemy po prostu, tak? Nie będziemy chcieli go dalej wykonywać, bo, bo nie będziemy mieli na to najmniejszej ochoty. Także przede wszystkim trening powinien być dobrany w ten sposób, żebyśmy go lubili, żebyśmy go lubili robić, żeby był dla nas y, przyjemny. To jest, y, to jest taka pierwsza kwestia, o której chciałem powiedzieć. Kolejny temat to y, progresja liniowa i sposób tej progresji, bo to też jest dość istotna sprawa, a wydaje mi się, wiele osób, szczególnie początkujących, ma z tym problem. Co istotne, to jest zachowanie tej progresji przez, powiedzmy, cały blok treningowy i dobranie tego ciężaru w taki sposób, żeby pierwsze tygodnie były nieco lżejsze, ale też nie przesadnie lekkie. Natomiast żebyśmy w kolejnych tygodniach mogli sobie tutaj śmiało progresować. Ale co ja mam na myśli, mówiąc progres, bo to też jest ważna sprawa. Progresja nie opiera się tylko i wyłącznie na progresji ciężaru. Jest wiele metod progresji i wszystkie z nich mogą być wykorzystane w mniej lub bardziej odpowiedni dla nas sposób, tak? Więc przede wszystkim, pomijając już progresję ciężaru, o której wspomniałem, mamy też progresję, jeśli chodzi o ilość powtórzeń, czy tempo wykonywania powtórzeń, czy nawet y, choćby długość, długość przerw między seriami. Jest tego naprawdę wiele, dlatego nie należy ograniczać się tylko i wyłącznie do y, jakby zwiększania obciążenia z tygodnia na tydzień, bo jest to jedna z metod. Jest to dobra i istotna metoda, ale nie jedyna słuszna, tak?
I tutaj też właśnie zwiększając, jeżeli już zdecydujemy się na zwiększanie tego obciążenia z tygodnia na tydzień, należy pamiętać, że technika musi być na bardzo dobrym poziomie, to ma być podstawą i dopiero wtedy możemy stopniowo zwiększać to obciążenie. Nie powinniśmy robić to tak, że z tygodnia na tydzień dodając ciężar, technika jest coraz gorsza, robimy coraz bardziej oszukane ruchy, bo tak naprawdę wtedy nie progresujemy. Co z tego, że dołożę powiedzmy pięć kilo na sztangę, robiąc przykładowo wiosłowanie sztangą, jeżeli będę coraz bardziej zarzucał ciałem, plecy będą pracowały tak samo albo nawet mniej. Mi będzie wydawało się, że właśnie wykonuję ten progres, że zwiększam obciążenie, więc teoretycznie progresuję, ale tak naprawdę to nie będzie progres dla naszego ciała, a, a może nawet i regres, bo czucie mięśniowe będzie coraz mniejsze. Także e, zachowanie progresji polega na tym, że jeżeli zwiększamy to obciążenie, czy zwiększamy ilość powtórzeń, to technika musi być cały czas na odpowiednim poziomie, dlatego e, może niekonieczne, ale dobre jest pilnowanie tempa. I co tutaj mam na myśli? E, tempa wykonywania ćwiczeń. E, przykładowo wykonujemy przysiady. I w zależności też od osoby, bo ja akurat nie jestem fanem liczenia choćby w głowie e, fazy negatywnej czy przytrzymania na dole, robię to bardziej intuicyjnie, ale staram się, żeby z tygodnia na tydzień wyglądało to bardzo podobnie, niemal identycznie. Czyli przykładowo faza negatywna trwa dwie sekundy, przytrzymanie na dole jest sekundowe na dole, jeżeli mówimy tutaj o przysiadzie, jeżeli przysiad jest tutaj przykładem. E, Więc przytrzymanie na dole, faza trwa około sekundy, później ruch w górę dynamiczny, tutaj bez jakiegokolwiek tempa, czyli jak szybko potrafię, i na górze przykładowo też sekunda, wykonuję później kolejny ruch, tak? I z każdym tygodniem ma to wyglądać tak samo. Wtedy właśnie mówimy o progresji. E, tutaj ten, to tempo podałem jako przykład, nie, nie sugerujcie się tym, bo też powinno to zostać dobrane indywidualnie, też powinno być e, różne w zależności od ćwiczenia, jakie wykonujemy, bo przykładowo jeżeli wykonujemy ćwiczenie bardziej izolowane, choćby prostowanie e, ud na maszynie, e, to, to tą fazę przytrzymania możemy sobie przytrzymać powiedzmy przez kilka sekund i wykonać kolejny ruch. A jeżeli powiemy o takim samym mm, przytrzymaniu w, w najcięższej fazie ruchu, jeżeli będzie to jakieś wielostawowe ćwiczenie, niekoniecznie przyniesie nam to przyniesie nam to odpowiedni efekt, bo po prostu za bardzo zmęczymy się tym. Więc tutaj jeżeli chodzi o tempo, no to powinno być to dobrane indywidualnie, w zależności właśnie od ćwiczenia, ale mam tutaj głównie na myśli to, że tempo powinno być zachowane również z tygodnia na tydzień i wtedy właśnie możemy mówić o tym, że progresujemy, bo wszystkie <clears throat> jakby zmienne są zachowane, a my zwiększyliśmy przykładowo obciążenie lub e, zwiększyliśmy ilość powtórzeń. Wtedy, dodam jeszcze raz, możemy mówić, że progresujemy. E, kolejna kwestia, czy powinniśmy trenować do upadku? No jest to temat poruszany przez wiele osób. E, wiele jest kontrowersji na ten temat, bo jedni mówią właśnie, że powinniśmy trenować do upadku, drudzy, że nie. I co mam tutaj właśnie na myśli trening do upadku? E, moim zdaniem trening do upadku to trening, kiedy ostatni nasz ruch jest wykonany właśnie do upadku mięśniowego, czyli nie jesteśmy w stanie wykonać już kolejnego powtórzenia, ale ostatnie powtórzenie jest wykonane poprawnie technicznie, a kolejnego nie jesteśmy w stanie wykonać poprawnie technicznie, czyli nie jesteśmy go w stanie wykonać tak samo jak poprzedniego ruchu i wtedy moim zdaniem seria powinna się zakończyć. Oczywiście niektórzy stosują, nie mówię, że to jest złe, powtórzenia oszukane powiedzmy, czy jakieś zarzucenie, choćby przy wiosłowaniu, ale moim zdaniem właśnie <clears throat> każdy kolejny ruch powinien wykonać tak, wyglądać tak samo i w momencie, gdy nie jesteśmy w stanie już wykonać niemal identycznego ruchu jak poprzedni, jeżeli to powtórzenie będzie oszukane, to wtedy powinniśmy zakończyć serię. Oczywiście też nie zawsze, tak, bo tu to zależy, jak to się mówi, to zależy. Zależy to od tego, jakie to jest ćwiczenie, w jakiej jesteśmy fazie, powiedzmy, bloku treningowego, bo jeżeli jesteśmy już gdzieś w końcówce, chcemy jakby przekroczyć jakąś tam barierę, no to można lekko nagiąć tą technikę, ale przede wszystkim, tak jak powiedziałem, lekko nagiąć, a nie oszukiwać na zasadzie, że dodajemy kolejne, kolejne kilogramy, technika nam ucieka, a my dalej pchamy, pchamy i staramy się progresować, gdzie właśnie, jak już wcześniej wspomniałem, ta progresja nie na tym polega. No ale, ale przejdźmy jeszcze raz do tematu, o którym tutaj wspomniałem, czyli właśnie treningu do upadku. Także moim zdaniem powinniśmy trenować do upadku mięśniowego, ale tak jak już powiedziałem, kończymy serię w momencie, gdy nie jesteśmy w stanie wykonać poprawnie technicznie kolejnego powtórzenia i wtedy właśnie notujemy ten upadek mięśniowy i jest to koniec danej serii.
Także podsumowując, powinniśmy trenować do upadku mięśniowego, powinniśmy progresować z tygodnia na tydzień, niezależnie od metody, w jaki sposób to robimy, ale przede wszystkim powinniśmy czerpać przyjemność i satysfakcję z naszego treningu. Więc metodę treningową należy dobrać indywidualnie pod siebie. Jeżeli będziecie zainteresowani, to powiem Wam, w jaki sposób ja trenuję, jak ja to robię. Omówię może bardziej kwestię każdego treningu, jeżeli bylibyście tym zainteresowani. Tutaj w tym materiale, jak widzicie, jest, mój, jest pokazany mój trening, ale jest to bardziej, żeby przykuć uwagę, żeby zachęcić odbiorcę, bo myślę, że taka rozmowa jest milej odbierana, jeżeli coś po prostu leci w tle, jeżeli widzicie, jak u mnie wygląda. No tutaj przykładowo trening nóg, bo akurat robię je w piątki rano, jest bardzo mało osób na siłowni, także na spokojnie mogę sobie nagrać cały materiał, wszystkie, wszystkie ćwiczenia, jakie wykonuję. Ale jeżeli bylibyście tym bardziej zainteresowani, to opowiem Wam o metodach, które ja stosuję, w jaki sposób ja to wykonuję, jak u mnie to wygląda. Natomiast w tej kwestii, o której wspomniałem wcześniej, odnośnie metod progresji czy treningu do upadku, myślę, że wyczerpałem temat, bo chciałem właśnie przekazać takie podstawy, które dla mnie są istotne, które są ważne, ale nie chcę was, was, was też tutaj przynudzać, gadać w nieskończoność, także to są takie właśnie podstawy podstaw, o których warto wspomnieć moim zdaniem, a które często są pomijane. E, także ja zachęcam Was do oglądania. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie, czy chcielibyście zobaczyć, jak u mnie wygląda kwestia treningu, w jaki sposób ja swój trening wykonuję, w jaki sposób progresuję, czy jak rozplanowuję sobie bloki treningowe, gdzie to też jest moim zdaniem istotną kwestią, żeby mieć właśnie wszystko zaplanowane, notować sobie ten progres z tygodnia na tydzień. Ja robię to tak, że po prostu zapisuję sobie wszystko w notatniku. Później dzięki temu łatwo jest mi się odnieść do tego, jak powinien wyglądać kolejny tydzień. I w ten sposób po prostu mam wszystko czarno na białym, widzę, jak to powinno wyglądać. Także nie przedłużając już tego materiału, jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, zostawienia łapki w górę. Nie zapomnijcie o komentarzu, napiszcie, czy chcielibyście zobaczyć, jak wygląda właśnie u mnie kwestia tego treningu. I pozdrawiam.